Sawadi ton ciao. Parasolkami też często zobaczycie w Azji ludzi. Ale coś mi użarło. Siemanko w niedzielę. Witamy w nowym odcinku.
Dzieci śpią, a my się wymykamy na trening.
Udało się. Sawadi ton ciao.
สวัสดีตอนเช้า
<laughs> No to się Mandero jeszcze raz, już teraz mogę głośniej powiedzieć. Dzień zaczynam od biegu. Przygotowany mam na dzień dzisiejszy w cudzysłowie long run, bo to nie będzie aż taki długi bieg, będzie godzina biegu i dziesięć minut, pięćdziesiąt minut takiego rozbiegania, więc maksymalnie mi to wyjdzie godzina dziesięć. Był dość mocny wczoraj bieg, więc stwierdziłem, że jadę na rower, więc pojechaliśmy sobie na ten wodospad. A dzisiaj robię takie powolne, ale dłuższe wybieganko, bo po ostatnim biegu na drugi dzień czułem jeszcze e, tak jakby ból w stopie, więc bałem się, że po prostu kontuzja się odnowi. No i tak postanowiłem, a dzisiaj próbujemy jeszcze raz nogę. Mam nadzieję, że będzie z dniem e, na dzień i z treningu na trening będzie coraz lepiej. Kwintesencja. Sklep spożywczy, pralki, woda i C P N. Jak handlować, to pełną parą. I dobiegamy sobie spokojnie na już oglądających dobrze znaną plażę. Jedną też z ładniejszych tutaj na Phuket, jakie do tej pory udało mi się zobaczyć. Przecudowny poranek. Marzy mi się kiedyś spędzić taki tydzień właśnie na takim jachciku, co tam. Wyobraźcie sobie, jaką oni teraz mają tam faskę. Obudzili się rano, robią sobie kawkę, dookoła ocean.
Szum, zapach, po prostu poezja. Zaraz jakieś śniadanko. E, zazwyczaj jest taka mała łódeczka przy tych jachtach, więc pewnie sobie wczoraj zakupki zrobili, więc zaraz jakieś pyszne śniadanko, zdrowe śniadanko. Cudownie. Kiedyś na pewno takie marzenie spełnię. Nie wiem kiedy, nie wiem czy prędzej, czy później, nieważne, ale na pewno pojedziemy rodziną na taki tydzień, na właśnie jakiś jachcik. Zobaczyć, jak to jest. Tajlandia jest przepięknym krajem. Nie wierzcie w stereotypy, które czasami pojawiają się w internecie, negatywne stereotypy na temat tego kraju, bo jest to jakiś tylko procent, jak nie promil, rzeczy, które występują w tym kraju. Doszukujcie się tego, co jest piękne. Nie będę tutaj rozwijał tego tematu, ponieważ mam przygotowany odrębny odcinek na temat e, Tajlandii i na temat tego, dlaczego tak mi się ten kraj spodobał, dlaczego nam się tak ten kraj spodobał i dlaczego zakochaliśmy się w Tajlandii. Także o tym będzie po prostu pełnowymiarowy odcinek, że tak to powiem. Ale dzisiaj chciałem tylko właśnie powiedzieć, że to, co się widzi czasami w telewizji, to jest tylko procent, jak nie promil. A więcej jest rzeczy pozytywnych, takich, które dają olbrzymią radość obcowania tutaj z tymi ludźmi, z tą naturą. Ten odcinek jak zrobię, to myślę, że będzie w przeciągu dwóch, trzech tygodni, o ile mi się uda, nie gwarantuję. Zachęcam do oglądania już teraz. I tutaj taki salon masażu przyplażowy. Ceny masażu kształtują się. sto batów to jest trzynaście złotych. I takie starsze panie z reguły i z mojego doświadczenia e, znają się o wiele bardziej, bo tutaj, tutaj działa doświadczenie. E, za każdym razem jak e, korzystałem z masażu u takiej starszej pani, to naprawdę było to zrobione bardzo dobrze i znała się i na anatomii, i wiedziała dokładnie, jak jej powiedziałem, z jakim mięśniem mam problem, to wiedziała dokładnie jak, jak pomóc po prostu w moim problemie z daną partią mięśniową, z danym mięśniem. A stopa bolała i po dwudziestu minutach, dwudziestu pięciu mniej więcej minutach przestała. Nie wiem, czy to dobry prognostyk, czy zły, czy po prostu ból nie wróci. Jak odpocznę chwilę, jak stopa odpocznie, zobaczymy. Jak na razie biegnę. A co to jesień? Jakieś dziwne odgłosy stamtąd dobiegają. Albo to tylko blacha, ale słyszałem jakieś dziwne odgłosy. Ostatnio jak tędy biegłem, to mówiłem wam, że to jest e, park Hello. E, jurajski, że dinozaury tam są, oczywiście z żartem. A teraz takie odgłosy, więc chyba tam jest park jurajski. Gonimy Stevena?
Jest tu. Mam go. Jest. Udało mi się. I w taki sposób zwyciężyłem ze Steve'em. Końcóweczka. No to nie za ciekawie. Pod koniec znowu stopa zaczęła boleć i zdecydowałem się przerwać trening na osiem minut przed końcem, żeby się nie męczyć i żeby nie pogłębić tej kontuzji. Zobaczcie na to, jakie to są czasy słabe. siedem dziesięć na kilometr. No po prostu aż nie mogę na to patrzeć. Wyzerowałem sobie zegarek i on mi podpowiada teraz jakieś nowe rekordy. Przed chwilą mi pokazał, że nowy rekord, najszybszy kilometr sześć zero jeden. To też jest po prostu opłakany stan, gdzie biegałem trzy dwadzieścia, trzy trzydzieści na stadionie, po płaskim wiadomo, ale, ale były takie czasy. Przypominam, że żeby osiągnąć swój cel, musiałbym przebyć każdy kilometr w czasie cztery czterdzieści cztery, a teraz jest siedem dziesięć. Co wydaje się po prostu przepaścią. No bo to jest... <laughs> A ja dziękuję, dwadzieścia sześć. dwa dwadzieścia sześć na kilometr. Musiałbym przyspieszyć każdy kilometr i do tego biec w tej szybkości dwadzieścia jeden, żeby mi się udało. Ja zaczynam coraz bardziej powątpiewać, ale nie tracić mobilizacji, tylko powątpiewać. Dalej będę walczył, dalej będę starał się, żeby ten cel osiągnąć i nie jest powiedziane, czy mi się nie uda. To też chcę właśnie pokazać w tym przygotowaniu, że nie zawsze się osiąga sukces. Właśnie tak jak wczorajszy odcinek był. Chcę pokazać tą niedoskonałość naszą. Ten brak takiego, no, że nie jesteśmy idealnymi ludźmi i nie, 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 nie chciejmy, nie chciejmy być idealnymi ludźmi. Popełniamy, popełniamy błędy, uczmy się na tych błędach. O to tym wszystkim chodzi. Dlatego będę chciał właśnie pokazać, że jak nawet nam się coś nie uda w życiu, nawet nam się nie uda osiągnąć jakiegoś sukcesu, to po prostu musimy to walić i założyć sobie kolejny plan na kolejny miesiąc, dwa, pięć, rok, bez różnicy, jaki tam przedział czasowy. Po prostu musimy mieć zawsze jakiś plan w życiu. Musimy do czegoś dążyć, stawać się coraz lepszym, bo dzięki temu nasze życie będzie i lepsze, i będziemy szczęśliwsi, i bardziej zadowoleni z tego życia. Parasolkami też często zobaczycie w Azji ludzi, bo tak jak u nas w Europie, bycie opalonym to jest taki symbol zamożności, można by powiedzieć, bo nas stać na to, żeby wyjechać sobie w ciepłe kraje na wakacje, to w Azji, w wielu azjatyckich krajach bycie e, nieopalonym jest symbolem zamożności, a to dlatego, że jeśli nie jesteśmy opaleni, to nie pracujemy ciężko, nie pracujemy na podwórku, fizycznie, na budowie i jest wiele takich maseczek, widziałem, co kobiety stosują, które właśnie są nie tak jak u nas, że tak jakby opaleniznę dają, tylko właśnie bladość. Taka ciekawostka.
Szybka akcja. Jadę jeszcze przed plażą na pa-, do Patong. To jest taka mieścinka oddalona od nas o jakieś dziesięć minut drogi autem. Bo zadzwonił kurier, co jest y, dla mnie zaskoczeniem, że y, ma do dostarczenia dla nas przesyłki, gdzie myślałem, że jest dzisiaj niedziela, więc w ogóle nie e, brałem pod uwagę, że może dzisiaj być dostawa. No i powiedział, że będzie o godzinie trzynastej czternastej. A wiecie, spóźni się pół godziny, e, będzie to czternasta trzydzieści. Zanim odbierzemy, za, o, zanim odbierzemy, zanim wyjdziemy z domu, e, zaraz się zrobi piętnasta, dojedziemy na plażę piętnasta trzydzieści, to trochę późno, więc zaproponowałem, że przyjadę, że odbiorę to szybko, yy, około godziny dziesiątej czterdzieści pięć nawet załóżmy, że będzie. To wolę tam i z powrotem dwadzieścia pięć minut, będę o godzinie jedenastej z kawałkiem w domu. To normalnie jeszcze wyjedziemy na plażę i cały dzień na plaży spędzimy. No ale szok jak dla mnie, że w ogóle w niedzielę realizują dostawy. U nas to zawsze piątek jest ostatnia dostawa i kolejna dopiero w poniedziałek, jeśli do piątku nie zostanie towar dostarczony. No i tutaj jest właśnie Lazada. To jest takie Allegro tajskie i ogólnie azjatyckie, jakbyście kiedyś chcieli coś kupić. Dobra, paczki odebrane. Teraz tylko reszta gotówki. Kopun krab. Opłacało się pojechać głównie na dzisiaj po to. To są akurat oświetlenia e, do studia nagraniowego, które chcę zrobić w domu, tak żeby móc robić czasami podsumowania tygodnia z domu, a dzięki tym oświetleniom nadam w studiu taki designerski wygląd. Zresztą zobaczycie sami. Myślę, że może już pod koniec przyszłego tygodnia się uda, a jak nie, to dopiero w przyszłym tygodniu. Natomiast na Tajlandię i na dzień dzisiejszy najważniejszą rzeczą jest ta. Mój pierwszy unboxing, by the way. Są to, kochani moi, filterki N D do aparatu. Jest tutaj mnóstwo słońca, jest tutaj bardzo słonecznie i jak kręcę aparatem Sony, to wpada za dużo światła. I dzięki tym filterkom są różnego, e, tak jak widzicie, tamten był mega czarny, a ten już widać mnie, prawda? Już jest przezroczysty, czyli, nie, czyli ma większą, tak jakby na chłopski rozum, przenikalność światła. O. E, I dzięki tym filtrom w końcu, bo mogliście to na poprzednich filmach zauważyć, że wszystkie ujęcia, wszystkie zdjęcia robione aparatem Sony były prześwietlone. A dzięki tym filtrom uda mi się poprawić jakość e, kręconego materiału, dzięki czemu poprawię też jakość filmów kręconych. Ale słuchajcie, zanim to rozpakowałem, zanim kawy jeszcze nie wypiłem, zanim to wszystko zrobiłem, zanim założyłem na e, aparat, minęło trochę czasu. Kamila z dziećmi już są spakowani, także pakujemy wszystkie graty do auta i jedziemy na plażę Lagoon Beach.
No to w końcu. Wszyscy się zebrali, można iść na plażę.
Ja jeszcze takiej, ja jeszcze takiej plaży długiej to nie widziałam.
A to, co mi się najbardziej w tej plaży spodobało i co mi się podobało tak samo w dniu dzisiejszym, ilość wiary, ilość osób. Te tłumy, nie.
Te, pa, te parawany!
Te parawany, tak na serio. Nie wiem, czy to jest jakaś taka plaża rzadko uczęszczana, czy o co chodzi, ale jest tutaj bardzo mało osób. Jest tutaj po prostu luzik fajny. Nie ma tutaj takiego czegoś jak na Patong, na Patong Beach, gdzie jest osoba na osobie.
Tu jest tak gorąco jak w Dubaju. Jest ciepła woda, jest cieplutko. Czego więcej trzeba? Trzeba się cieszyć życiem.
Ale coś mi użarło.
Okej, na początku przepraszam za to, że będę miała zmrużone oczy, ale słońce razi. Okej, więc chyba już wiemy, dlaczego jest tutaj tak mało ludzi. E, weszliśmy do wody i tatę i mamę, coś, Zuzię też, coś ugryzło. Jakaś meduza przejechała po nogach, mamy całe nogi pioką, tatę pieczy tylko kostka, go musiało ugryźć, jakaś meduza czy coś. Decyzją zarządu stwierdziliśmy, że jedziemy na Surin, tam gdzie będziemy, tam gdzie każdy będzie się czuł lepiej i po prostu tam spędzimy sobie cały dzień.
No to się przetransportowaliśmy na naszą lokalną, najukochańszą plażę, ale wiecie, jakie jest powiedzenie? Głodny Polak, zły Polak. Więc zaczynamy od
Restauracji.
dać jeść.
Dajcie jeść!
Moje pierwsze, bo będę zła.
Miałem nagrać przed rozpoczęciem jedzenia, ale wszyscy byli tak głodni, że ruszyli po prostu z łyżkami z i z widelcami. Smak tego wszystkiego jest bajeczny, po prostu te przyprawy, imbir, mleczko kokosowe.
Czosnek.
Tu jest taka zupka z mleczka, z mleczka kokosowego, ona nie jest ostra. I te zupy tu są zawsze właśnie takie gęste, gdzie tutaj dziewczynki już wypiły dużo wody, bo one wiadomo, że wodę. Tu jest jakaś trawa cytrynowa, wszystko są takie przyprawy typowo tajskie, które właśnie nadają taki pyszny smak tej zupy.
Ja już po jedzonku, bardzo mi smakowało. Czekam jeszcze na innych uczestników i lecimy na plażę się bawić.
Ja prawie zjadłam, trochę zostawiłam, bo już za dużo warzyw dla mnie. E, kończę picie, czekamy jeszcze na mamę i zbieramy się.
Ja nie lubię zostawiać jedzenia, ale jak to dokończę, to chyba już nie dam rady dojść do, dojść do plaży.
Bye bye.
My już na plaży i teraz chyba pora na kąpanie się i na świetną zabawę.
Idziemy do wody, do dzieciaków. Ale patrzcie, jaki odpływ w ogóle. Ptak na ciebie nasrał? Wiesz co, jak ptak na ciebie nasra, to jest na...
Na ciebie też nasrał.
Cieszę się, bo jak ptak na kogoś nasra, to jest na szczęście.
Dawajcie na to! Chodźcie tam!
Kama!
Co?
Wzięłaś mydło?
Nie, ale wzięłam pomysł do pięt!
Okej, wystarczy, ale jakbyś miała mydło, to bym też się podmył trochę. Następnym razem weźmiemy.
Spoko!
No i idealne zwieńczenie dnia. Trochę dzisiaj pojeździliśmy. Ta plaża Laguna, Lagun. Bardzo ładna plaża, no ale te meduzy bardzo mocno gryzły, bardzo mocno parzyły.
Parzyły.
Nie było to takie zwykłe, jakieś tam delikatne poparzenie, że można było dalej pływać, tylko naprawdę było to bardzo mocne poparzenie, że aż ślad zostawiały na ciele, w, w miejscu, gdzie e, dotknęło się z ciałem.
Parzyliśmy się.
No i trzeba było stamtąd, stamtąd uciekać. I nasza plaża, na której mieszkamy, jest plażą, która jest wszędzie oceniana w pierwszej dziesiątce na różnych miejscach. No jest przecudowną plażą. Jedynym powodem, dla którego tam pojechaliśmy, to po prostu, że tam nigdy jeszcze nie byliśmy. Ja tam pojechałem rowerem. No była ona piękna, jak zresztą sami widzieliście. Była długa, piasek był bialutki, woda była taka piękna. To jaki jest kolor niebieskiego? Turkus?
Lazurowa, turkus lazurowa.
No, coś takiego, lazurowe, turkusowe. Także woda była cudowna. No ale nie szło tam się kąpać, ale ten, na tym słońcu po prostu było to, byłoby nam za gorąco.
Ale żeśmy się zastanawiali, dlaczego nie było nikogo w wodzie. To właśnie przez to, że było meduz, tych meduz było bardzo dużo i parzyły.
Tak, tak, tak.
Ja weszłam do wody, to od razu mi przyjechało po nogach, od razu wyskoczyłam, zaczęłam się drapać i piekło. Yy, inni tam też ci właściciele skuterów też tam właśnie. Tak, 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 tak.
Smarowali się nawet czymś, nie? A my sobie odpoczywamy.
Odwiedziliśmy dzisiaj dwie plaże. Jedną z nich była Laguna, chyba, e, a drugą z nich jest nasza Kamala. E, ta Lagoon, Lagoon Beach bardzo nam się podoba, bardzo nam się podoba, ale nie podobało nam się to, że tam były meduzy, które były bardzo duże i mocno parzyły i to bardzo bolało. Także przenieśliśmy się tutaj na Kamale. Ogólnie bardzo fajnie spędzony dzień. E, mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Nie, zap- nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji.
I no.
Teraz czekaj. Macie trzy sekundy, aby napisać w komentarzu subskrypcję z czym? Jeden, dwa, trzy. Z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcinku.
Pa, pa!
Pa, pa!